Cześć! Witam Was z tej strony ja i dzisiaj, słuchajcie, Wam coś pokażę, ponieważ Jenna, wiecie co? Dzisiaj wejdziemy sobie na grę Jenny, ale zanim to zostaw łapę do góry, subskrypcję na kanale. Ja trochę zmniejszę ekran. Dobra, no i tak, no i lecimy szukać gry Jenny. Wpisujemy tutaj A Girl Jennifer. A Girl Jennifer. Dobra. No i zobaczymy. Mamy A Girl Jennifer. Pamiętajcie, że odcinki są w poniedziałki, środy i piątki. Dobra. A Girl Jennifer Plays. Dołączamy do tego, słuchajcie. Dołączamy do gry A Girl Jennifer Plays. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na grze Jenny, gdzie jest bardzo, bardzo dużo osób. A, myślałem, że to Jenna już. Prawdziwa. Dobra, no i zobaczcie, co my tutaj mamy. Prawdziwa Jenna! Nie! Gdzieś mnie tepnęło. O kurde, zhakowało mi konto. Nie. Na szczęście. Jenna Story. To ja nie chcę na Jenna Story. Zostaję na tym miejscu. Dobra. A więc tak, zobaczcie. Jak już widzicie, wchodzę do gry Jenny. I trochę cykam teraz. Uuu, zobaczcie, tam była w okienku Jenna pokazana na miniaturce. Uuu. W sumie fajna gra, która nie hakuje konta. Dobra. No, w sumie spoko może być. Zobaczcie, pyk i pyk. Można przechodzić przez takie drzwi. Dobra. Nie wiem, się podobało, to zostaw łapkę do góry. Co się dzieje? Ej, zobaczcie! Ja nic nie ruszam w ogóle, a to mi samo chodzi. Mogę wam to udowodnić. Tylko niestety nie mam jak, bo nie mam włączonej kamery. O nie, nie, nie! Poczekajcie. Spróbuję wyjść z tej gry. Zobaczcie. Spróbuję wyjść z tej gry. Wyszłem. Słuchajcie! Tepnęło mnie z powrotem do tej gry. Z tej gry nie da się wyjść. Dobra. W takim razie, jeśli wam się spodobało, to koniecznie zostaw łapkę do góry i pa!